I never fear death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. And I'm not to be played with because it could get dangerous.
Cześć, witam was bardzo serdecznie. I ściągnąłem, tak jak mówiłem, Black Opsa, jedyneczkę. No i powiem wam, ciężko mi się grało. <clears throat> Fakt faktem, yy, około dwóch tygodni nie grałem w ogóle w żadnego F P S a i trochę jakby odzwyczaiłem się od swojego zmysłu, gdzie tu może być wróg, jak tu zagrać, jak podejść, taktyka. A poza tym Black Opsa ogól-, ogólnie trudniejszy jest Black Ops niż M W trzy. W M W trzy mi się łatwiej grało, no bo jest łatwiejszy, wszystkie bronie ściągają na hita, praktycznie są O P, a tu jest no ciężej. Poza tym zapominam, y, że w tych poprzednich, poprzednich kodach y, od M W trzy niżej, że tak powiem, y, nie można jedno-, jednocześnie trzymać shifta i spróbować przybliżyć, bo się nie przybliży. Ja o tym ciągle zapominam. W M W trzy można trzymać shift, przycisnąć przybliżenie, broń ci przybliży, a tutaj czegoś takiego nie ma. Trzeba wcisnąć shift, biegać, ale puścić. Można biegać bez shifta, wystarczy raz wcisnąć i można wtedy przybliżyć. Ja o tym zapominałem. Co chwilę, jak widzicie tutaj. E, i to był ogólnie mój pierwszy mecz, odkąd ściągnąłem, e, Black Opsa i sobie w niego zagrałem. E, ciężko było, tak jak mówię, ciężko mi było przyzwyczaić się do, do jakiegoś innego koda niż M W trzy. Bo najwięcej grałem w M W trzy ostatnimi czasy. E, a tak jak mówiłem, o dwa tygodnie w ogóle nie grałem w żadnego F P S a, w żadnego koda. Tak więc trochę się odzwyczaiłem. E, i tak. E, szkoda, że w kinie, e, bo ściągam ten materiał z kina. E, szkoda, że tutaj nie pokazuje się na końcu tabela wyniku. No ale trudno, miałem wynik dwadzieścia dwa na dwadzieścia dwa. Jakiś bardzo wygórowany nie był. Jak mi nie wierzycie, to możecie sobie policzyć. <clears throat> E, no i grałem tutaj tak w sumie naprzemiennie, raz, raz A K, raz Famasem z tłumikiem i A K miałem z, z kolimatorem. Się nie mogłem zdecydować. Z Famasami chyba jednak najlepiej szło, ale tutaj chyba trzeba mieć powiększone magazynki, bo strasznie szybko schodzi. E, I tak, dzisiaj trzydziestego, co mamy? trzydziestego maj. trzydziestego maja dzisiaj jest wojna, e, wojna klanów w Ghoście. No i ja już się zadeklarowałem, że będę na tej wojnie. I może uda mi się coś nagrać, ale wczoraj próbowałem coś nagrać w tym Frapsem i, i raz, że są lagi, że ja mam lagi te początkowe, a drugi raz jest to, że e, Fraps wywołuje lagi. No i nawet w środku meczu mam trochę tam małe lagi, ale prób-, spróbuję jeszcze to jakoś dostosować z tymi F P S-ami do nagrywania. Z Frapsem to trzeba się trochę pobawić, żeby dobrze poszło. No nic, no spróbujemy, zobaczymy, może coś nagram. Eee, bo to będzie diamentowa liga, czyli cztery godziny piątek, cztery godziny sobota, cztery godziny niedziela od dwudziestej. Eee, może coś się, może coś się nagra, jakieś ze trzy meczyki. Eee, no i tak, no i Black Ops. Eee, w sumie dobrze, że ustawiłem, powiem wam, sobie tego A R, jak on się nazywa? R, R C X, R, R X C. No ten samochodzik wybuchający, który przed chwilą był. <clears throat> Ustawiłem go sobie. Tam jeszcze miałem jakiś śmigłowiec, nie śmigłowiec, ale nie doszedłem nawet do tego. A dobrze, że ustawiłem sobie właśnie za trzy tego, ten samochodzik. Jeszcze wojaka sobie ustawiłem, więc miałem samochodzik za dwa. No i gdyby nie to, to nie wiem, czy bym taki wynik ugrał. Przynajmniej ten jeden zero. Bo no co chwilę widzieliście, dodałem. Claymora sobie też ustawiłem, Claymorem też trochę... <clears throat> Coś mi wlazło. E, Claymorem też wytłukłem paru. Eee, fu, no i co tu jeszcze powiedzieć? W sumie tak, no tyle, no. Poszło mi chujowo. Ale myślę, że trzeba trochę poćwiczyć Black Opsa. Black Opsa łatwiej mi się grało na Xboxie, powiem wam. Bo kupiłem sobie go na konsolę. No i na konsoli w ogóle bez żadnego dużego, większego e, treningu grało mi się dobrze. Tam wyniki też nawet świetne w-, ugrywałem co jakiś czas. <clears throat> A tutaj jest ciężej e, na pececie. E, więc tak, tutaj już powoli e, dobiega końca meczyk. Tak więc ja się będę z wami żegnał. E, jeszcze nie obiecuję, że coś z wojny nagram, ale spróbuję, postaram się. E, może pojawi się jeszcze coś z M W trzy, tak naprzemiennie z Black Opsem. Black Opsa jeszcze trochę sobie poćwiczę. I coś wrzucimy, czemu by nie. Tak więc trzymajcie się, cześć.
Enemy mortars incoming. Fighting your last breath. Enemy care package incoming. R C X D ready for launch. Friendly R C X D deployed. Enemy care package incoming. R C X D ready for launch. Hostiles jamming our radar. R C X D ready for launch. You must avenge this defeat.